Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. Trwamy w oktawie zmartwychwstania Pana Jezusa. Przed nami Niedziela Miłosierdzia Bożego. Chcemy dzisiaj zanurzyć się niczym Tomasz Apostoł w boku Pana Jezusa, żeby czerpać z tego źródła łaski. Usłyszymy za chwilę fragment Ewangelii według świętego Jana, który mówi właśnie o tym wydarzeniu, o tym, co się stało zarówno pierwszego dnia, czyli w dniu zmartwychwstania, ale także co się stało potem. Kto doświadczył wielkiej łaski Pana Boga i czego możemy nauczyć się od tego człowieka. Wysłuchajmy słów Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia, tam gdzie przebywali uczniowie, gdy drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku Jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie Jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, ponieważ mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Ten tekst Ewangelii zawsze będzie mi się kojarzył z Janem Pawłem drugim. Dzisiaj, kiedy nagrywamy ten odcinek Strażników Serca, przeżywamy dokładnie piątą rocznicę kanonizacji Jana Pawła drugiego. Ale dzisiaj przeżywamy także Wigilię Niedzieli Bożego Miłosierdzia. I ta Wigilia i ten tekst Ewangelii według świętego Jana nieodłącznie wiąże się z odejściem Jana Pawła drugiego do domu Ojca. Byłem wtedy diakonem w katedrze i właśnie podczas mszy świętej w nocy, kiedy dowiedzieliśmy się, że Jan Paweł drugi umarł, dane mi było przeczytać ten tekst Ewangelii i te słowa, które Jezus wielokrotnie powtarza, mówi: pokój wam. To są słowa, które wtedy bardzo mocno trafiły do mojego serca i sobie uświadomiłem wtedy, że nie ma takiej sytuacji, nie ma takiego wydarzenia, które mogłoby odebrać nam pokój. Jeżeli tylko jesteśmy blisko Jezusa, jeżeli On jest pośród nas, jeżeli Go przyjmujemy do swojego serca, to nikt ani nic nie jest w stanie zniszczyć pokoju, który jest w naszym sercu. I to, co jest znamienne w tym tekście Ewangelii, to jest to, że Pan Jezus trzy razy mówi to słowo: pokój wam. Trzy razy. Liczba trzy, będzie się, będziemy o niej jeszcze dzisiaj mówić, to jest liczba, która oznacza pełnię, doskonałość, pewną taką komplementarność. Kiedy pojawia się liczba trzy w Biblii, to już nie ma miejsca na żaden dodatek, to już nie ma miejsca na żadne ale. Wszystko zostało zawarte. Wszystko się zrealizowało. I Jezus mówi: pokój wam. Nie ma miejsca na żadne ale. On przyszedł. Jeżeli Go wpuszczę do mojego życia, do mojego wieczernika, pozwolę, żeby przyszedł mimo drzwi zamkniętych mojego życia niejednokrotnie, to przyniesie pokój, którego nikt nie jest w stanie zniszczyć i odebrać.
Powiedziałem, że będziemy jeszcze mówić o liczbie trzy, więc zacznijmy od razu od tego właśnie. Jeszcze jest jedno słowo, które pojawia się trzy razy w tym tekście. To słowo to bok. Jezus przychodzi, pokazuje uczniom swoje ręce i bok. Później święty Tomasz mówi, jeżeli nie włożę ręki do jego boku. I kiedy Jezus pokazuje się znowu, kiedy, wtedy kiedy jest Tomasz już z nimi, mówi, włóż rękę do mojego boku. Trzy razy zostało użyte to słowo. Już wyczuwamy, że chodzi o jakąś pełnię, o coś, co się dokonuje w całości, gdzie nie ma już miejsca na żadne wątpliwości, na żadne rozterki. A dlaczego akurat słowo bok zostaje tu użyte po raz trzy razy? Święty Jan Ewangelista używa słowa bok dokładnie tego samego, które w tłumaczeniu greckim zostaje użyte na określenie boku Adama, którego Bóg usypia w raju i z tego boku wyjmuje jedno z jego żeber i stwarza niewiastę. Oto Jezus stwarza na nowo. Jesteśmy świadkami nowego stworzenia. Nie stworzenia tylko do fizycznego życia. Jesteśmy uczestnikami życia wiecznego. Oto z tego boku Chrystusowego wypływa krew i woda. Tak jak z boku Adama rodzi się Ewa, która staje się matką wszystkich żyjących. Tak z boku Jezusa rodzi się Kościół, który jest matką wszystkich żyjących. I chodzi o życie wieczne. Trzy razy użycie tego słowa pokazuje, że to nowe stworzenie jest pełne, doskonałe. Już niczego więcej nie potrzeba. Wszystko się dokonało w Jezusie. Święty Jan używa jeszcze jednego słowa, które także zostało użyte w Księdze Rodzaju podczas stwarzania człowieka. Kiedy święty Jan zapisuje, że Jezus tchnął na swoich uczniów, używa tego samego określenia, które jest użyte w Księdze Rodzaju, że, mówiące o tym, że Bóg tchnął w nozdrza człowieka tchnienie życia, wskutek czego człowiek stał się istotą żywą. Znowu nawiązanie do nowego stworzenia, do ożywienia człowieka.
Jezus daje Ducha Świętego po to, aby to nasze życie było wieczne. Jezus daje nam nową jakość życia. To życie staje się piękniejsze. Po to przyszedł. Ale jeden z nich nie był z nimi, kiedy to się działo. Mówią o nim Didymos, co oznacza bliźniak. Być może święty Tomasz miał jakiegoś swojego naturalnego bliźniaka, swojego brata. Ale być może to wszystko stało się dlatego, żebyśmy i my potrafili siebie odnaleźć jako tych bliźniaków Tomasza. Że i my jesteśmy do niego podobni, że nam też trudno jest uwierzyć świadectwu, że nam też trudno jest uwierzyć na słowo. Ile to wątpliwości się rodzi w naszych sercach, bo tylko ktoś nam to powiedział. Chcielibyśmy zobaczyć, dotknąć. I Jezus szanuje te pragnienia. Szanuje pragnienie Tomasza i przychodzi. I mówi do niego: dotknij palcem moich ran dłoni, ale podnieś rękę i włóż ją do mego boku. Nie dotknij tej rany, ale podnieś rękę i włóż ją całą do mojego boku. Po co się wyciąga ręce? Żeby coś złapać, żeby coś chwycić. Przypominają mi się od razu słowa Jezusa do siostry Faustyny, który mówił o tym, żeby przyjmować łaskę, żeby garściami brać Jego miłosierdzie, żeby czerpać, że ufność jest tym naczyniem, którym mamy czerpać. Właśnie ta wyciągnięta dłoń symbolizuje to naczynie, to zaufanie do Boga. Nie bójmy się włożyć naszej dłoni w otwarty bok Jezusa, aby zaczerpnąć Jego miłosierdzie, aby zaczerpnąć łaski, aby stać się nowym człowiekiem, aby stać się nowym stworzeniem, otrzymać nową jakość życia. Bóg jest gotowy na wszystko, żeby nas ocalić. To, co jest ciekawe w tym tekście, ewangelista nie mówi, czy Tomasz to zrobił, dotknął, włożył, ale zapisuje, że kiedy usłyszał słowa Jezusa i kiedy go zobaczył, upadł na kolana i powiedział: Pan mój i Bóg mój. Dlaczego powiedziałem, że są to znamienne słowa? Kiedy czytamy Ewangelię według świętego Jana i generalnie wszystkie Ewangelie Mateusza, Łukasza, Marka, To okazuje się, że wszyscy Jezusa jakoś nazywali. Mówili o Nim, że jest Mesjaszem, Zbawicielem, że jest prorokiem. Mówili o Nim nauczycielu, mistrzu. Mówili nawet o Nim, że jest Synem Bożym. Ale tylko Tomasz właśnie w tym momencie, kiedy widzi rany Jezusa, Jezusa, który powstał z martwych, mówi: jesteś moim Bogiem. Jako jedyny nazywa Jezusa Bogiem. Dlaczego to jest takie ważne? Książę jeszcze nie jest królem. Jest dziedzicem. Owszem, syn króla w przyszłości odziedziczy tron, ale jeszcze nie jest królem. Kiedy mówili o Jezusie, że jest Synem Bożym, płynie w nim boska krew, ale jeszcze nie jest Bogiem. Co się dokonuje? Czego uczy nas ten tekst? W pełni bóstwo Jezusa odkrywamy wtedy, kiedy widzimy Go ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Żeby odkryć, że Chrystus jest Bogiem, potrzebna była Jego śmierć. A przez Jego śmierć i zmartwychwstanie to my teraz staliśmy się dziedzicami nieba. I przed nami niebo się otwiera. Jezus mówi: uwierzyłeś, Tomaszu, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Jezus, kiedy mówi te słowa, to nie mówi o uczniach, o apostołach pozostałych, ponieważ oni też widzieli, dlatego uwierzyli. Tak łatwo jest czasami przypiąć komuś łatkę, etykietkę, yy, narzekać, że nie chce uwierzyć na nasze słowo. Przecież mówię ci prawdę, a on chce dowodu jakiegoś. Apostołowie byli dokładnie tacy sami jak Tomasz. Też nie wierzyli kobietom. Potrzebowali go zobaczyć. Ksiądz biskup Wiesław Śmigiel często podkreśla, że wiara rodzi się ze spotkania, nie tylko ze słowa, ale ze spotkania.
I połączenie słowa głoszonego ze spotkaniem z Chrystusem przynosi owoce. Dlatego podczas Eucharystii nie tylko głosimy słowo, ale także przyjmujemy Chrystusa w Komunii Świętej. Wpatrujemy się w Niego, kiedy kapłan Go podnosi i mówi: oto Baranek Boży. Spotkać Chrystusa. To przyjęcie Komunii Świętej podczas mszy to jest to włożenie ręki w bok Jezusa. Jak często wyciągasz rękę, aby zanurzyć się w boku Chrystusa? Jak często wyciągasz rękę, żeby czerpać ze zdroju miłosierdzia? Tylko wtedy możesz wykrzyknąć: Pan mój i Bóg mój, i niebo rzeczywiście się nad Tobą otworzy. Jeszcze jedna refleksja do tej dzisiejszej Ewangelii. Zaskakujące jest to, że uczniowie, którzy widzieli Jezusa zmartwychwstałego i przekonują Tomasza, że On żyje, po ośmiu dniach nadal siedzą zamknięci ze strachu. Nic się nie zmieniło w nich, chociaż już spotkali zmartwychwstałego. Ciągle są ludźmi, którzy są zamknięci ze strachu. Ksiądz Węgrzyniak mówi, że są to tacy chrześcijanie ósmego dnia. I potrzeba było jeszcze kolejnych dni, żeby dopiero w dniu Pięćdziesiątnicy wyjść na zewnątrz i głosić: Pan rzeczywiście zmartwychwstał. Mówiliśmy już kiedyś o tej różnorodności w dochodzeniu do wiary. I dzisiaj na nowo to odkrywamy. Niewiasty uwierzyły od razu. Uczniowie mieli z tym problemy, ale nie potrafili się jeszcze wyzbyć lęku, jeszcze ciągle byli zamknięci, nawet mimo że otrzymali to tchnienie ducha. Potrzeba tego dojrzewania w wierze. Ta wiara musi w nas dojrzeć, aby mogła ujrzeć światło dzienne. I każdy ma swój czas. Każdy dojrzewa inaczej, rozwija się inaczej, nie tylko fizycznie, ale w tej sferze ducha również. Nie porównuj się zatem z innymi, ale troszcz się przede wszystkim o to, żeby ciągle być blisko Jezusa, słuchać Jego głosu, wkładać swoją rękę w Jego bok.
A On cię doprowadzi do pełnej prawdy. A On cię doprowadzi do prawdziwej wolności, do tego, byś był wolny od lęku. Po co to wszystko mamy czynić? Święty Jan kończy dzisiejszy tekst słowami, że to wszystko po to, abyście uwierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. To wszystko dla nas, żebyśmy mieli życie. Tak jak Ewa została zrodzona z boku Adama po to, żeby być dla niego pomocą w życiu, żeby mógł się realizować też jako człowiek. Tak jak Kościół rodzi się z boku Chrystusa, aby nieść Jego orędzie, aby głosić Jego miłość, miłosierdzie, przebaczenie, zbawienie. Tak my to wszystko dzisiaj usłyszeliśmy. Tak i my doświadczyliśmy spotkania ze zmartwychwstałym po to, by nie zatrzymywać wiary dla siebie i życia wiecznego. Ale byśmy szli, głosili i dawali świadectwo ze spotkania ze zmartwychwstałym, by także inni uwierzyli, że On jest jedynym Panem i jedynym Bogiem i aby wierząc mieli życie w imię Jego. Chrystus prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Do zobaczenia.